Chcesz powiedzieć, że twój game plan, jaki mieliś na tą walkę, w stu procentach zrealizowałeś?
Tak, no mógłbym się troszkę jeszcze popizgać w tej stójce, no ale jak czułem, że, ale jak czułem, że jest pełna kon...
Jak dyplomatycznie powiedziałeś.
No, ale jak czułem, <laughs> jak czułem, że wiesz, że jest, że jest, bo, no, bo pierwszym prostym rozkwasiłem mu nos, wiesz, jak spadliśmy na ziemię.
No. K S W sto dwanaście. Ze mną zwy-, zwycięski, uśmiechnięty Kamil Szkaradek. Witam cię, Kamil, serdecznie.
Witam serdecznie, pozdrawiam wszystkich kibiców.
Kamil, jak smakuje dzisiejsze zwycięstwo?
To jest nie do opisania, no zajebiście smakuje, tak miało być, śniło mi się to, śniło mi się, że poddaję go za pleców, no i śniło, miałem trzy sny, śniło mi się, że go poddaję, że go nokautuję i że podnoszą mi rękę do góry. No i dwa z trzech się spełniło.
<laughs> A wolałbyś go znokautować, czy jednak to poddanie smakuje lepiej?
No, następnym razem się znokautuję, no nie? Nie, no tak, wiesz, pracowaliśmy nad tym, tak czułem, że, że jest do upierde-, upierdzielenia w tym parterze, więc no, bardzo się cieszę z tego, że tak się właśnie skończyła walka, że sen się spełnił.
No nie ukrywajmy, no faworytem w tej walce był Poliszczuk. No kurde, dużo ludzi tak stawiało. Ja gdzieś yy, w duszy serca yy, obstawiałem ciebie i, i też miałem taką nadzieję, że wygrasz. Yy, no i to się spełniło. No a jeszcze takie piękne poddanie, no to już w ogóle coś, coś piękne, to się pięknie oglądało.
Kurde, wiesz, no, myślę, że ludzie troszeczkę, jesteś tak dobry jak twoja ostatnia walka. W mojej ostatniej walce, no wracałem po półtorej roku prawie przerwy, rok i trzy miesiące. No i wiesz, no jest dziwnie, kurde, po takiej przerwie wracać do walki, więc dopiero, dopiero teraz poczułem się w tej klatce tak, jak powinienem się czuć, no nie? Wiadomo, no ogólnie plan był, żeby troszeczkę się z nim powymieniać więcej, ale tak czułem, że jak go sprowadziłem w tej pierwszej rundzie, że nie ma sensu, nie? Że mam pełną kontrolę, to chciałem bezpiecznie dowieść, no i, no i skończyć tak, jak, tak jak mi się przyśniło, to tak chciałem skończyć właśnie.
Powiedz mi, co z nogą?
A rozwaliłem ją wcześniej w przygotowaniach, kopłem sobie low kicka, miałby właśnie plan na te jego takie zmyłki, żeby walić mu mocnego lowa na łydę, no ale niestety rozwaliłem sobie w ostatnim, no nie, w ostatnim tygodniu chyba, albo ostatnim półtorej tygodnia, więc popierdzieliliśmy to i po prostu uważałem już na tego, na tą nogę, ale w walce to w ogóle nie było, w ogóle nie, no w ogóle nie czułem tego w walce, tak.
Adrenalina. Ale teraz jak tam? Bo tam...
No teraz nie mogę chodzić, to nie? <laughs> Teraz nie mogę chodzić, ale nic tam się nie stało.
Dlatego wywiad na siedząco.
No, nie no, staw, staw jest okej, powiedzieli medycy, że wszystko jest okej, że to po prostu spuchło i że po paru dniach dojdzie do, do siebie.
Tak?
Więc także chill.
To następny.
No nie wiem, no nie wiem, albo jeszcze jedna waleczka, jakiś topik, no i potem pasek, no nie?
Mhm.
A Sebek chyba teraz będzie się bił, no to ja bym mógł zrobić jakąś jedną walkę. No bo jednak nie ukrywajmy, mam troszkę mniej tego doświadczenia, mógłbym sobie zrobić jakąś, jakąś jedną waleczkę jeszcze na trzech rundach, no i potem bym chciał wjechać w te pięć rund.
No.
Czujesz gdzieś tam w głębi serca, że jesteś gotowy na walkę o pas?
Myślę, że tak, myślę, że tak. Czułem, naprawdę w tej walce czułem się no fenomenalnie. Miałem tak sa- miałem tak samo jak, tak samo miałem przed walką z Surdynem, powiem ci, że miałem w cholerę, nie wiem, no przed ostatnią walką, jak wracałem do klatki, nie stresowałem się w ogóle, a teraz stresowałem się cały czas.
No to pokazałeś też. Mhm.
Jak przyjechałem do tego Szczecina, cały czas mi biło serce i dopiero był taki moment, że wiesz, musiałem się pasnąć w głowę i mówię, gościu, czym ty się stresujesz? Ty bijesz się z czołówką na co dzień, trenujesz z Robertem, z Kubą Wikłaczem i ty naprawdę nie odstajesz. I wiesz, jak sobie to przetłumaczyłem, wszedłem na rozgrzewkę, no pierwszy raz miałem na rozgrzewce takie luźne ręce, no nie? Zazwyczaj gdzieś jest ta spinka, dopiero trzeba się roz, rozbujać, a tu się czułem, jakbym był na treningu.
Ale czy było coś w walce, czym cię Poliszczuk zaskoczył? Czegoś się nie spodziewałeś w ogóle?
Nie, spodziewałem się, spodziewałem się, że tak będzie wyglądać walka. Generalnie z moim sztabem mocno go prze, ten, przestudiowaliśmy. Pozdrowienia dla Mateusza Suwary, który przerobiliśmy z, razem jego parter. No kurde, widzieliście to. Na wszystko miałem odpowiedź i wszystko dzięki, dzięki Mateuszowi.
No.
Rozkminione co do joty. No i co? No i, no i, no i, no i kolega rozjechany, no. Co mam powiedzieć?
Czyli chcesz powiedzieć, że twój gameplan, jaki mieliś na tą walkę, w stu procentach zrealizowałeś?
Tak, no mógłbym się trochę jeszcze popizgać w tej stójce, no ale jak czułem, że, ale jak czułem, że jest pełna kon...
Jak dyplomatycznie powiedziałeś.
No, ale jak czułem, <laughs> jak czułem, że wiesz, że jest, że jest, bo, no, bo pierwszym prostym rozkwasiłem mu nos, wiesz, jak spadliśmy na ziemię, patrzę, kurde, cały zakrwawiony, no myślę, kurde, wiesz, no mógłbym go jeszcze tam po, postrzelać, no ale wybrałem bezpieczniejszą opcję i dowiezienie, wiesz, dowiezienie walki i, no i co, i tak na bonusik liczę, nie?
No. No i dobrze, no.
<laughs>
No powiem ci, że jest chyba duża szansa, bo poddanie, e, no kurde, rewelacja, no, no nikt ci tego nie zabierze.
No, nie, no tak miało być, tak mi się przyśniły, tak jak mówię. Przyśniły mi się te trzy rzeczy, dwie z trzech się sprawdziły, no jest pięknie dzisiaj.
Myślę, że te dwie wystarczą. Czy kolejna walka w pierwszym kwartale nowego roku?
Chciałbym, nie mam żadnego obrażeń jakichś większych, no tak mi się wydaje, że nie mam żadnych większych obrażeń.
Oby tak było.
No więc no chciałbym szybko wrócić, no nie? Chciałbym szybko wrócić i no i pokazać, że no jednak ten Szkaradek to jest, to, to że Szkaradek dwa zero to jednak nadszedł.
To jest jeszcze nie jednemu nos utrze.
No, nie jednemu nas utrze i że nadszedł właśnie ta wersja dwa zero.
No i dobrze. Dobra, Kamil, ja ci dziękuję za piękną, piękną walkę, piękne poddanie, bo to jest, no ja myślę, że no, powinno być, kurde, bonus, bonus powinien być moje, moje, według mojej oceny. Chyba że coś się jeszcze wydarzy, bo jeszcze mamy e, trzy walki do końca.
Dokładnie tak.
E, no i co, tobie życzę zdrowia e, i częściej ciebie w klatce K S W, sobie i kibicom życzę.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich kibiców, no i tych, co nie wierzyli. <laughs>
E, czy chcesz komuś podziękować, sponsorom, kogoś chcesz pozdrowić?
Tak, chciałbym podziękować tu wszystkim moim sponsorom. Bez was nie byłoby tego, co jest tutaj. Dzięki wam mogę się rozwijać. Dziękuję całemu mojemu teamowi, Filipowi Woleńskiemu, Pawłowi Bielice, Bielicowi, Julianowi Sudołowi. Dzięki Robercik za to, że mi pomagałeś w przygotowaniach. Dzięki Mateusz Suwara, że rozkminiłeś mi cały parter tego Poliszczuka. Jesteście niezastąpieni. No, dzisiaj, dzisiaj rozjebany. Szczecin jest piękny tej nocy. <laughs>
No dobra, to tyle z mojej strony. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I do zobaczenia w klatce K S W.
Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Dzięki, Kamil, rewelacja.
Ej, zajebiście.
Kawał dobrej roboty, naprawdę.